No tam w oddali taka basztka widać. Tu kamera pokazuje, że to jest daleko, a moje oko widzi, że to jest no, stosunkowo blisko. Nie wiem dlaczego tak.
Tutaj u góry szczelineczka.
Tak, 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 to, to wszystko. No i w, w, oktagonalna forma ten. A tutaj sowa.
Tak, tak. Mhm.
O. O, tutaj tą sowę przybliżymy. Tylko doświetlę to trochę. Doświetlę. To nie tu. O, tu mam to sowę. Istotne jest właśnie to, jak się nazywała energia kiedyś. Bo na przykład y, używając y, Marii, Marii N, Marienburg, z tej nazwy, to z francuskiego można by było tłumaczyć mąż w mieście. A mąż, no to chyba każdy wie, co to jest mąż. Kto to jest mąż? Mąż jest y, częścią połowy małżeństwa. Czyli to jest związek między kobietą a mężczyzną. Tylko i wyłącznie. Bo na przykład związek y, mężczyzny z mężczyzną to nie byłoby małżeństwo. To już inaczej trzeba by było nazywać. Nie chcę używać nazw, którymi, którymi chciałbym operować, bo znaleźliby się tacy, którzy mogliby się poczuć
Urażeni.
obrażeni i urażeni. Każdy jest jaki jest, ja tam nikomu nie chcę ani dodawać, ani ujmować. Z tego tytułu, że ktoś tam lubi się babrać w gównie, a inny woli, woli ubijać kisiel, czy... To jest każdego sprawa
Tak.
indywidualna. Biologia zaś i anatomia człowieka mówi jedno. Aby urodzić dziecko, aby powstało dziecko, a aby stworzyć dziecko, stworzyć człowieka, musi być
Kobieta i mężczyzna.
kobieta i mężczyzna. Wtedy to będzie y, Dziecko y, narodzone. I to będzie dziecko z ducha, a nie y, z próbówki, bo y, gdyby było z próbówki, byłoby już stworzone, niezrodzone.
Tak. Tak.
A to jest różnica. Stworzyć można klona. Hybrydę można stworzyć. I tu dalej sobie poszperamy. Dobrze. Jeszcze tutaj obejdziemy sobie. Właśnie tam idziemy w tamtym kierunku, żeby coś tam ciekawego pokazać. Tylko czy to tutaj było blisko, czy to tam daleko, nie pamiętam. Chyba tutaj było. Bo to właśnie, to właśnie co chcę pokazać, to jest bardzo istotne. Nieistotne jest to, co jest dzisiaj przyklejane i co jest pokazywane, tylko to, co było kiedyś. Jest fajna symbolika, fajny orzełek.
Mhm.
Dobra, ale to, co ja chcę pokazać, jest w zupełnie innym miejscu.
Tak, no właśnie, tylko że to jest ogrodzone.
I tak jak wspominałem, idę do tego miejsca i
No właśnie, to już zatarte.
mam kamerę, dlatego zbliżam.
Napis.
Właśnie chodzi o ten symbol, o ten symbol Memento Mori tutaj.
Co to jest nagrodzone?
Co właśnie o tym świadczy, że to jest sygnał, y, znak ostrzegawczy. Ale gdzie co jest napisane? Co tam pisze?
No to chyba, nie wiem. To chyba jest jakiś znacznik, chyba dotąd była woda chyba kiedyś, wiesz? Nie wiem, waser? Co to jest? To nie jest woda?
Tak.
Waser? Chyba, że ten, nie, tu nie ma.
Tak, Wasser. Wasser. Tu dla właśnie, jeśli ktoś chce, no to to jest napis o wodzie.
Wyłamane to nie. No tam jest, są napisy, ale to jest...
Można zrobić sobie stop klatę, bo Wasser to jest woda.
Tylko tutaj można tylko.
Ale przejdziemy tam, bo ja chcę zobaczyć na tym drugim kamiennym, co tam jest na tym drugim właśnie za napis. No ale gówniany żywopłot, kurde.
Tak po łacinie to wiesz.
No nieważne, że po łacinie. Ja nie znam łaciny, ale ktoś może zna łacinę. No, ten żywopłot taki, kurczę, dali, że nic nie widać.
No. No.
Czyli coś ktoś chce ukryć.
O, cicho z tamtej strony, może, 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 może.
Może z tej strony. Idę, zobaczę, aby tylko, kurde, to sfotografować. Bo to jest ważne. tysiąc osiemsetny rok ta tablica. Konkretnie tysiąc. I to taka symbolika. To takie źródło jakby. I tutaj jest rok właśnie. tysiąc osiemset. A tu tysiąc siedemset dwadzieścia pięć to zaczęta budowa była. To jest, trzeba sobie zrobić stop klatki i może ktoś byłby w stanie to przetłumaczyć, kto zna niemiecki. Dobra, ja idę. Coś jeszcze ciekawego masz? Dobrze, to także to w zasadzie będzie to.
Mhm.
<clears throat> I teraz to będę chciał zrobić z dalszej perspektywy, bo to już jest ładnie odbudowane.
No, zrestaurowane stale jeszcze.
Ostatnio, ostatnio, ostatnio było widać szczyt, tak ja nagrywałem, co byliśmy rowerkami tutaj, a teraz już ten szczyt jest zabudowany chyba.
No.
A także tam już nie, nie będziemy szli w tamtą stronę, tylko sobie nad Nogatem wrócimy. Tak, widzicie? Tu już szczyt jest zabudowany, a ostatnio ten ostatni segment y, był zrujnowany.
Tak.
Nie było dachu.
Tak.
Dobrze. I tak to,
Fajnie te budyneczki.
tak to wygląda. Począwszy,
O, jaki czarny kot.
począwszy odtąd, tak jak przesuwam kamerę po tym dachu do końca, to jest, to jest kościół.
Tak.
Nie wiem, to katedra w Świdnicy jest krótsza. Nie?
No bardzo.
Ja wiem, to jest no dużo mniejsza.
Tylko koty chodzą. <laughs> Tu jeden siedzi, czarny cały.
Mhm.
Kiciuś.
I są też właśnie te ciekawostki, takie okulusy i rządek.
No.
Jak fajnie, kurde.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. I tutaj symetrycznie też, tyle, że są już chyba zamurowane, czy nie?
Coś tam jest.
Te są zamurowane po przeciwnej stronie?
Trudno powiedzieć, trzeba by tam podejść od tamtej strony, to może byłoby widać. A teraz część chyba jest zamurowana.
Tak, zamurowane są. I tak, te są zamurowane, a te są niezamurowane. Czyli te, co są zamurowane, to już jest zrobione nowożytnie, a pierwotnie one były wolne.
Tak.
Czyli coś tam w tym kole, kole było. Ja myślałem, że to są okulusy, ale okulusami to je nazywają właśnie yy, muzealnicy, kustosze, no i powiedzmy jacyś historycy, którzy nie wiedzą, albo nie chcą wiedzieć, albo wiedzą i nie chcą powiedzieć, yy, jaką to po prostu miało rolę do spełnienia.
Mhm.
Idziemy dalej, nie, nie, nie wchodzimy na zamek, bo nie czujemy takiej potrzeby.
Kiedyś się wybierzemy.
I zawsze się łapię, kurde, na tym, że mówię zamek. Zamek to nigdy nie był zamek. Bo przed, zobacz, tutaj anteny szczelinowe są zrobione w formie tarcz nawet.
No, tak.
To są ciekawostki.
No.
Tarcz rycerskich takich, które w ogóle nie musiały być tarczami do obrony, tylko mogły być zupełnie w innym celu używane. I zobacz, tutaj układ tych rozetek jest, każda rozeta ma inny układ. Począwszy jadąc od tego górnego okulusa, no zobacz, może mi to doświetli dokładnie.
Tak.
Każda rozeta ma inny kształt.
Dokładnie. Inny wzorek jest.
Tak.
Także te wszystkie rozety są, każda jest inna.
Inna, no.
Tutaj można sobie zrobić stop klatkę.
Nie, są też, tylko ta jedna jest chyba zamurowana. Bo tam to widać, widzisz, patrz, ta, no, na tej drugiej. Widać, że dach po prostu, nie?
Tak.
Bo dach przeszkadza, dlatego wiesz, nie ma prześwitu powietrza i
Tutaj, jed-, tutaj jedna jest zamurowana, ta jest zamurowana.
tak, ta pierwsza, no.
Ten otwór, a te otwory już, już jest wolny.
Już są wolne.
Dach widać przez nie. Jakąś tam antenę.
Tak. Ale zobacz, jak widać, gdzie były okna, zobacz, widzisz?
Czy coś.
Te wszystkie pół, pół.
Tak, dokładnie.
Hmm.
To było ileś tam razy przebudowywane.
Dokładnie.
Tak przebudowywane, żeby nikt nie, nie wyczaił, o co kaman.
No a tak raczej na ten styl właśnie robili te, te łuki.
Tak. Teraz mnie, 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 mnie. Ciekawi jedna rzecz, tylko z której strony to będzie bardzo widoczne dobrze. To właśnie tu na szczycie. Tego może z tamtej strony będzie bliżej, ale tu spróbuję to przybliżyć. Co to jest? No tu tego nie wyłapuję. Jakiś trzpień metalowy. Może, może z tamtej strony. Może z tamtej strony to wyłapię.
Tu był dół, dołek, pamiętasz?
O! Co?
Teraz, no tu był taki dół, taka studnia i był tam, ten tego gruntu tu nie było.
Tu nie pamiętam. No.
O, opera, o.
I teraz to jest chyba nowożytny.
Tak.
Weź zasłoń. Zasłoń.
A, zasłonić.
Tak.
No.
To jest nowoczesny punkt wysokości.
Tak, nowożytne. Mhm.
Ale nie wiadomo, czy punkt wysokości, czy nie.
Mhm.
Tego to nie jestem pewien i nie dałbym se małego na mizerię pociąć.
Mhm.
Tam nie będziemy już szli, bo nie ma sensu. Jeszcze tylko... O, tu widać jakiś, jakaś, o, dziura.
Mhm. <laughs>
Tu ktoś jakby tak dobrze poszukał, to może pod, do podziemi by się dokopał jakiś.
Mhm.
Tutaj z tej strony jeszcze remont <clears throat> trwa, ale widać, jaki to ogrom jest.
No. Mhm.
<clears throat> Taki wielki, ogromny kościół.
Tak.
Ogromny, jeśli chodzi o długość. Bo przód jest, to jest przód, on jest niepozorny.
Mhm.
A tam dalej?
Hmm.
Nie wiem.
Zagadka.
Nie wiem. Ja jestem kurwa ułom. Jestem ułom po prostu. Bo nie wierzę w to, co mówią historycy. Dla mnie to nie jest kościół. To jest część, segment jakiegoś, jakiegoś urządzenia. Tutaj zrobili kible teraz, ale co tam jest? Co tam było, to nie wiem. Ale tu można tam dojść sobie. Bo to chyba wolno chodzić tędy.
Tutaj tak.
Tylko na środek zamku nie wolno wchodzić. No to od razu zobaczę, co to wystaje z tej ściany.
Może to też jakiś punkt taki.
Tak, tak, to już jest ten nowy punkcik.
Tak, ten nowy taki.
Tak samo jak tam, co oglądaliśmy na tym przed chwilą.
Dokładnie. No, to już jest ten.
Tak. Właśnie mówię o tym. Właśnie mówię o tym. Ale to już jest nowoczesne. Ale nikt od tak sobie takich rzeczy po prostu sobie nie zakłada.
Tak.
I właśnie tu o to chodzi, żeby ktoś zaczął próbować rozkminiać, robić y, y, jakąś tam gene, genealogię słów, próbować rozkminić słowa, bo nawet w Biblii pisze, na początku było słowem, słowo. Słowo było u Boga.